Dzisiaj jest środa, 26 marca. Od poniedziałku z moimi koleżankami i kolegami ze szkoły 218 uczestniczę w rekolekcjach wielkopostnych.
Pustelnik zaś rzucił się z przerażeniem na kolana i prosił Boga.
Panie Boże, co ja zrobiłem? Co najbardziej zapamiętałaś z pierwszego dnia rekolekcji szkolnych?
Najbardziej zapamiętałam przedstawienie o pustelniku i różne piosenki, które śpiewaliśmy.
Zobaczcie, po raz kolejny dobro zwyciężyło.
Tegoroczne rekolekcje prowadzili klerycy z warszawsko-praskiego seminarium.
Co powinniśmy zapamiętać z pierwszego dnia rekolekcji?
Tematem pierwszego dnia rekolekcji była pokusa, która atakuje człowieka i przeszkadza mu mieć czyste serce.
Słuchajcie, żeby zdobyć taki złoty medal, to trzeba długo, długo trenować, prawda?
Panie Jezu, nie daj mi zamknąć się w sobie. Naucz mnie mądrze przeżywać chwile samotności, kiedy zostaję sam w zaciszu swojego serca.
Najważniejszym elementem drugiego dnia rekolekcji była przede wszystkim spowiedź święta. Otóż każdy z uczestników rekolekcji mógł pojednać się z Panem Bogiem i pojednać się ze współbraćmi, czyli z ludźmi, ze wspólnotą Kościoła.
Jezus tak bardzo Cię umiłował, że zapragnął oddać Ci się całkowicie w postaci kawałka chleba, który będziesz spożywał, a który to pozwoli, aby Jezus zamieszkał w Twoim sercu na zawsze.
Jak myślisz, po co są rekolekcje?
Mi się wydaje, że po to są rekolekcje, żeby na nowo się uczyć o Panu Bogu, poznawać Go, no i żeby się wyspowiadać, mieć czyste serce i się przygotować do najważniejszego święta, czyli Wielkiej Nocy.
Módlmy się za naszych nauczycieli ze Szkoły Podstawowej nr 218, żeby byli cierpliwi i cieszyli się, że uczą dzieci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za biednych i bezdomnych, żeby się znaleźli ludzie, którzy im pomogą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych, żebyśmy słuchali swoich rodziców i kochali Pana Boga. Ciebie prosimy.
Rekolekcje to taki czas, w którym każdy z nas, każdy z ludzi ma na chwilkę się zatrzymać, zdystansować do swoich codziennych obowiązków, do pracy w szkole, do innych różnych obowiązków, do odrabiania lekcji i macie ten czas poświęcić choć trochę Panu Bogu.
Żeby prosić Go w naszych potrzebach, tak samo jak zrobił to kiedyś, kiedy dał się przybić do krzyża.
A jeśli można, to gdzie ksiądz się nauczył grać na gitarze?
Na gitarze pierwsze kroki, właściwie pierwsze chwyty, jakie się nauczyłem, to nauczyłem się od kolegi jeszcze w gimnazjum.
Wszyscy zamykamy oczy i dziękujemy teraz Panu Bogu. Każdy rozmawia teraz z Panem Bogiem.
Kochani księża, w imieniu wszystkich dzieci naszej szkoły pragniemy podziękować Wam za Słowo Boże, nauki rekolekcyjne, za dzisiejszą modlitwę, za Boga w Komunii Świętej. Bóg zapłać.
Księdza Dawida składamy kwiaty wszystkim kapłanom i oklaski. Dziękujemy.
A co wam się najbardziej podobało w tegorocznych rekolekcjach?
<laughs> Księża bardzo ładnie prowadzili wszystko.
Dziękujemy bardzo księdzu za to, że przygotował dla nas slajdy z piosenkami i przez to mogliśmy razem śpiewać.
Czyli ogólnie wam się rekolekcje podobały tegoroczne?
Tak, mi się bardzo podobało.
No tak samo.